Kino Kadr nie zapomniało o swoich najmłodszych widzach w okresie ferii zimowych. W tym czasie wyświetli 5 tytułów. Zbliża się ten długo oczekiwany przez dzieci i młodzież czas, czyli ferie, co przygotowało z tej okazji Kino Kadr.
Dzień dobry, witam. Jak co roku w Kinie Kadr mamy bardzo ciekawą, fantastyczną w zasadzie ofertę dla dzieciaków. Tutaj informacja dla niecierpliwych. Kino Kadr zaczyna swoje ferie zimowe już 10 stycznia, czyli o 3 dni wcześniej. I w ofercie będzie 5 filmów, zaczynając od Krainy Lodu 2, kończąc na Urwisie. Kończymy 26, czyli tak jak kończą się ferie tutaj w województwie śląskim. Każdy będzie mógł zobaczyć tak naprawdę wszystkie filmy, bo mamy 3 godziny ich wyświetlania, a mianowicie 11, 15 i 17:30. Filmy będą się odbywać zarówno w sali, w której się znajdujemy, czyli w sali Kina Kadr, jak i na większej sali teatralnej. Cena biletów wynosi 12 zł i zapraszamy wszystkich, zarówno osoby, które pojawią się u nas typu rodzic-dziecko, rodzic-dziadek, jak i dla grup zorganizowanych. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie Pałacu Kultury Zagłębia w zakładce Kino, jak i na naszym Facebooku kinowym Kino Kadr.
Co powinniśmy zrobić, aby zdobyć bilety na poszczególne seanse?
Ferie co prawda zaczynają się dopiero za chwilę, ale bilety jak najbardziej można już rezerwować, można sobie bukować zarówno przez stronę internetową w kasie Pałacu Kultury Zagłębia, jak i tak jak już wcześniej wspomniałam, dla grup zorganizowanych kontakt do mnie, młodszy specjalista do spraw kina Kamila Szwarc. Można kontaktować się ze mną zarówno mailowo, jak i telefonicznie.
Program wydarzenia zapewni rozrywkę w zimowe dni nie tylko małym widzom, lecz także tym nieco starszym. Seanse odbywać się będą w godzinach 11, 15 i 17.